Czempionat w Kętrzynie, państwo Rosa i ich i klacze, i ogiery zgarnęły chyba wszystko. Ogier czempion, super czempion.
Klacz czempionka w swojej klasie.
Jak wyhodować czempiona? Trudne pytanie.
Trudne pytanie.
Bardzo trudne.
Ciężka praca, dobry dobór klaczy i ogierów.
A żeby dobrze pokazać, to też hodowca kondycję dzisiaj mieć musiał.
Kondycja to jedno, a dwa, że troszeczkę trzeba przygotować też tego konia wcześniej w domu, żeby się słuchał. Nie zawsze to jest tak, jakby się chciało i jak idzie w domu, ale próbujemy.
No dziś poszło tak, jak miało być.
Jesteśmy zadowoleni.
To jest jeszcze, słuchajcie, taka piękna historia Kętrzyna, taka miłosna, bo tutaj te konie <laughs> połączyły państwa Rosa, prawda?
Tak, zgadza się.
jest.
Czyli tutaj pod dębami.
W 2015 roku, 10 lat temu, tu się poznaliśmy.
No i od tego czasu co roku?
Jesteśmy.
Jesteśmy.
Tak.
Dobrze. To widzimy się za rok z kolejnymi czempionami.